Cześć, za oknami zaczęła się wiosna, czyli czas, kiedy natura budzi się do życia po śnie zimowym. To na pewno też dobry okres, żebyśmy przejrzeli swoje samochody w serwisach. W grupie Zdunek posiadamy wiele marek. Zajrzyjmy do serwisów, zobaczmy, co przygotowali dla nas. Ja nazywam się Artur Gliwa i zapraszam Was na kolejny odcinek vloga Grupy Zdunek. Znajdujemy się w serwisie Renault Zdunek, gdzie Karol pokaże Wam bardzo ciekawe urządzenie.
To, co w chwili obecnej prezentuję, jest to na nowość w Renault Zdunek. Podczas serwisu Państwa samochodu blacharsko-lakierniczego czy też serwisu mechanicznego mamy możliwość wykonania filmu wideo naprawy, który obrazuje cały przebieg naprawy, pokazując pewne usterki bądź też podczas wykonywania przeglądu, wymiany olejów możemy zaprezentować stan obecny samochodu. Kolejną nowością w naszych serwisach Renault i Dacia Zdunek jest program Wygodne Raty. Jest to możliwość odroczenia płatności w ratach do maksymalnie trzydziestu sześciu. Decyzja jest bardzo często w piętnaście minut. Program ten obejmuje usługi serwisowe oraz ewentualny zakup ubezpieczenia komunikacyjnego. Po więcej szczegółów zapraszam do naszych serwisów w Gdańsku, Sopocie i Gdyni.
Znajdujemy się w serwisie Jaguar i Land Rover. Jest ze mną Dominik, doradca serwisowy. Przed nami wiosna. Jeżeli wiosna, to na pewno wróci do Was temat klimatyzacji czy zmiany opon. Dominik, co specjalnego przygotowaliśmy dla naszych klientów?
Dzień dobry. Przygotowaliśmy ofertę na dezynfekcję układu klimatyzacji w specjalnej promocyjnej cenie, a także wymianę opon na letnie. Przypominam, kończy się wiosna, zaczyna się lato, warto zadbać o opony.
Miałki Szlak pięćdziesiąt dziewięć, najnowszy obiekt grupy Zdunek. W tym miejscu dbamy o samochody marki Mini oraz B M W. Sprawdźcie, co Sławek dla Was przygotował.
W serwisie B M W i Mini przygotowaliśmy dla Państwa specjalne oferty promocyjne ze względu na zbliżający się okres letni. Zapraszamy na sprawdzenie techniczne Państwa samochodów B M W oraz Mini, podczas których mamy promocję na dezynfekcję układu klimatyzacji, na wymianę piór wycieraczek z płynem do spryskiwaczy. Przypominam również, że zbliża się okres wymiany kół na letnie, podczas której zachęcamy do wykonania geometrii, do sprawdzenia geometrii kół, którą również mamy dla Państwa w promocji. Serdecznie zapraszam na serwis B M W oraz Mini.
Bartek, co ciekawego na wiosnę przygotowałeś dla Waszych klientów?
Arturze, na wiosnę dla naszych klientów przygotowaliśmy szeroki wachlarz ofert promocyjnych. Na przykład możemy zacząć od promocyjnej wymiany oleju już od dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych dla aut starszych powyżej czwartego roku życia.
Również przy takiej usłudze możemy tutaj skorzystać z obietnic naszego producenta Nissana, typu bezpłatny samochód zastępczy na czas wizyty, bezpłatną kontrolę stanu technicznego pojazdu, gwarantujemy też najwyższą jakość w najlepszej cenie. No i masz w ramach tego wszystkiego bezterminowy assistance. Tak by się to prezentowało.
Te obietnice brzmią bardzo dobrze, także przyjeżdżajcie na Grunwaldzką do Bartka waszymi Nissanami i sprawdźcie to wszystko, jak to działa.
Zapraszamy do naszych oddziałów w Gdańsku na Alei Grunwaldzkiej dwieście dziewięćdziesiąt pięć oraz w Gdyni na Wielkopolskiej dwieście pięćdziesiąt B.
Kochani, ostatnim punktem naszej wycieczki po serwisach Grupy Zdunek jest Peugeot, D S, Citroen. Zapraszamy Was do środka, zobaczcie, co ta grupa przygotowała dla Was na wiosnę.
W serwisach marek D S, Peugeot, Citroen przygotowaliśmy dla Państwa szereg e, promocji, które przy-, pomo-, pozwolą Państwu przygotować samochód do sezonu wiosenno-letniego. Między innymi pakiet klimatyzacji zawierający napełnienie układu klimatyzacji, sprawdzenie szczelności, dezynfekcję układu klimatyzacji, czyszczenie parownika. Szczególną uwagę kierujemy dla samochodów starszych niż cztery lata. Tam oferujemy specjalne rabaty z racji oferty wieku, dwadzieścia procent na robociznę, piętnaście procent na części.
W dzisiejszym odcinku odwiedziliśmy wspólnie z Wami serwisy marek wchodzących w skład Grupy Zdunek. Mogliście zobaczyć, co ciekawego przygotowaliśmy dla Was i dla Waszych aut na wiosnę. Ja serdecznie zapraszam do naszych salonów, do naszych serwisów oraz do subskrybowania vloga Grupy Zdunek. Do zobaczyska.